Jak dobrze wiecie, gier jest bardzo dużo na Steamie czy w Google Play, ale jedna gra z wieloma serwerami zyskała bardzo dużą popularność. Dzisiaj, widzowie, zajmiemy się tematem Robloxa, a dokładnie czym on jest, ile ma wyświetleń i czemu jest fajnie śmieszna. Ale zanim zaczniemy, to chciałbym ogłosić, że sponsorem dzisiejszego filmu jest Halls. To gra horrorowa na Roblox stworzona przez twórców Tosti Games. Fabuła ma dużo czarnych dziur i wiele sekretów czy zagadek. Polecam wam zagrać. Gra na razie jest w beta, a gameplay bardziej zagadkowy. Link w opisie. Więc Roblox jest to platforma tworzenia gier i różnych serwerów przez amatorskich twórców Roblox Studio. Sama gra została wydana w 2006 roku przez amerykańskie studio Roblox Corporation, a jej popularność to prawdziwy fenomen. Ogólnie Roblox z początku miał być edukacją dla dzieci, tam do tworzenia budowli 3D i takich tam różnych zabaw, czy tam konstrukcji, ale później po kilku latach, gdzieś tak chyba około 2012 albo 15, stał się prawdziwą grą. W sumie ja sam z Robloxem się zapoznałem dopiero w 2018, a konto założyłem w 2019. Dobra, skoro już mamy za sobą pierwszy temat, to teraz przejdźmy do drugiego. Popularność gry. Moim zdaniem Roblox ostatnio zmienił się naprawdę na dobre strony. Ponad 100 milionów ludzi gra w nią, co nawet robi bardzo duże wrażenie w internecie, jak ludzie bardzo lubią Robloxa. Tym bardziej, że sami amatorscy twórcy zyskali popularność na YouTube. I ja sobie za to chwalę, że Roblox Corporation bardzo się stara dla naszej ulubionej gry. Za to mogę ich pochwalić. Teraz przejdźmy do trzeciego tematu, widzowie. Serwery Roblox. No, przyznam wam, że bardzo dużo tych serwerów na Roblox jest, ale ja dzisiaj w tym filmie wybiorę tylko te 5 głównych. Czyli Brookhaven, Bloxburg, Meepcity, Jailbreak i Tower of Hell. Więc dobra, najpierw zacznijmy od Brookhaven. Ta gra odbiła się naprawdę bardzo, bardzo dużymi wyświetleniami. Ponad 40 milionów ludzi w tą grę zagrało, a same Brookhaven RP to jest takie typowe się prawdziwe Tylko że w Roblox i zamiast naszych tam państw czy miast po prostu nazwali to Brookhaven. Ja jakby powiem wam, że ten sam twórca bardzo dużo tam sekretów zrobi, takie jak ukryte pokoje w domu, ukryte pomieszczenia w innych takich tam i jakieś takie specjalne sekretne kody. Moim zdaniem to też bardzo dużo popularność robiło na YouTube takim, że tam ludzie nagrywali takie sekrety Brookhaven o samym twórcu, który założył to miasto. Do tego też, widzowie, eventy w Brookhaven też zapowiadają się naprawdę fajnie. Mogliśmy zdobywać darmowe auta Halloween, a świętami mogliśmy sobie saniami latać. Tylko minusem jest to, że musi się kupić VIPa, jeśli chce takimi saniami polatać. I to tylko w gwiazdkę jest. Więc ci, którzy mają VIPa, mogą z tego korzystać. A, i też jeszcze pogadajmy o Game Passach. Game Passy nie są takie za bardzo złe w tym Brookhaven. Nawet takie fajne. Tylko one dzielą się na taki sposób, że tam jakie jest głośniki, VIPy, domy, konie, auta i tak dalej. Nie będę za bardzo się zagadywał z Brookhaven, więc przejdźmy dalej. Bloxburg. Bloxburg to jeden z najlepszych moich ulubionych gier Roblox. To chyba jest jedna z najstarszych gier Robloxa, jakie dotąd powstały. I szczerze powiem wam, że ta gra naprawdę jest bardzo też fajna. Taka jak Brookhaven, tylko że tam możesz no, sobie zbudować dowolny dom, możesz sobie zatrudnić się w pracy i zarabiasz przy tym pieniądze. Dla mnie to jest naprawdę fajny dodatek, tylko minusem tej gry jest, że musisz zapłacić 25 robuxów, jeśli chcesz w taką grę zagrać, a problem jest w tym, że nie wszyscy mogą w to zagrać. Na przykład tylko ta YouTube którzy kiedyś nagrywa i bardzo popularne filmy o Bloxburgze, więc widzicie, są jakieś minusy tego. Ale ci, którzy mają Robuxy, to sobie polecam zagrać jej jak ze starych czasów. Jeszcze gra istnieje na Roblox, więc sobie zagrajcie, jeśli chcecie z tego korzystać. A eventy to ja nie wiem za bardzo, jakie tam były, bo ja sam na Bloxburgu nie znam się za bardzo dobrze, więc nie wiem, czy tam jakieś eventy były. Meepcity. Meepcity, widzowie, tak samo jak Brookhaven i Bloxburg, to jest też takie same życie w mieście. Tylko że no w Bloxburgu to takie bardziej życie szkolne lub lub tam w jakichś działkach domowych. No w sensie, no w skrócie można powiedzieć, że to jest taki czas, no, spędzany z przyjaciółmi na Meepcity. Naprawdę kiedyś grałem w tą grę i bardzo mi się fajnie przy tym spędzało. A bardziej popularność zyskały takie ala typu filmy od Vito i Bella. Tak, Vito i Bella nagrywali kiedyś bardzo popularne filmy o Meepcity, co mnie bardzo zaciekawiło kiedyś, bo ja bardzo lubiłem grać. Do tego też jest taki fajny poziom z autami. Nie jestem jeszcze pewien, czy on jest dostępny, ale chyba jeszcze można w niego zagrać. Więc polecam wam zagrać w Meepcity i spokojnie, widzowie, ta gra jest za darmo. Nie to co Bloxburg. Polecam zagrać i mam nadzieję, że wam dobrze będzie. Dobra, więc przejdźmy dalej. Jailbreak. Przyznam się do prawdy, widzowie. Jailbreak to chyba jeden z moich ulubionych gier Roblox. Ogólnie jak ja grałem w Jailbreaka, to miałem trochę drobne lagi, ale to wtedy, jak miałem telefon, bo wtedy jeszcze komputera nie miałem, bo Jailbreak wyszedł w 2017, a ja się z nim zapoznałem w 2018. Ale w grę naprawdę bardzo fajnie się grało i powiem wam, że Jailbreak tak samo jak te trzy pozostałe gry też robiło wielką popularność na YouTube. Na przykład taki Fireout z mojego dzieciństwa, on dużo takich filmów nagrywał z Jailbreaka. Na przykład tam jakieś fabularne historie lub taki challenge, czy po prostu gameplay tego. I no, przyznam wam, że Jailbreak też przypominają mi stare czasy. Ale powiem wam, że ostatnio tak w 2019 roku zaczęli upgrade'ować tą grę, co jest nawet dodatkowym plusem, bo powiem wam, że upgrade serwerów są bardzo fajne na Roblox. I gra też jest darmowa. Polecam wam zagrać, możecie tam być policjantem lub kryminalistą. Polecam wam być kryminalistą, bo tam chociaż możecie okraść bank lub inne takie tam budynki. Naprawdę fajnie się grało nim kiedyś w dzieciństwie. I dobra, już w końcu nasza ostatnia serwerowa gra Roblox to Tower of Hell. Tower of Hell to ja najbardziej lubiłem w to grać. Jakby powiem wam, że jest wiele takich serwerów Roblox, tam takie parkury czy obby, ale ja najbardziej lubiłem na Tower of Hell grać, bo tam chociaż polegało to na tym, że musisz jak najwyżej się tam spiąć. Ogólnie jak kiedyś grałem, to miałem problem z tym, naprawdę poziomy były do nieprzejścia, ale przyzwyczajałem, że kiedyś udało mi się raz to przejść. I naprawdę Tower of Hell to też taka fajna gra, gdzie możesz sobie poćwiczyć parkury, żeby pokazać, jakim się jest lepszym graczem. I polecam wam na komputerze to robić, bo jak ja grałem na telefonie, to chyba wiele razy wypadałem, już nie pierwszy raz się denerwowałem. Ale nie jest wcale źle. Gra też jest taka fajna i tam też są takie Game Passy, ale zamiast za Robuxy może się za punkty kupować, na który będzie się spinać się jak najwyższy poziom i tam macie takiego spawnpointa, gdzie tam wam da te punkty. Więc polecam zagrać, bardzo fajne parkury. Dobra, już omówiliśmy wszystkie serwery Roblox, więc teraz przejdźmy dalej. Więc już finalnym, czwartym tematem to recenzja gry. Nie wiem czemu, widzowie, ale Roblox to chyba jeden z moich najulubionych gier, w jakie grałem. Ogólnie tam mam jeszcze inne, takie jak Minecraft lub Sonic the Hedgehog, ale Roblox to ja najbardziej lubię grać, bo tam mam wiele takich wspomnień starych z mojego dzieciństwa. Z kolegami się śmieliśmy, jeszcze no, z Sabakonem tam tworzymy nowe gry na Team Światy. Polecam wam dołączyć na Discorda, link w opisie jakby co. I uważam, że daję tej grze 10 na 10. Tak widzowie, jestem szczery, Roblox bardzo fajny. Więc dobra, moja recenzja to 10 na 10. Roblox bardzo spoko, polecam wam zagrać. Chyba że już gracie, ale ci, którzy jeszcze nie grają w tego Robloxa, to lepiej załóżcie i zagrajcie w to. Dobra widzowie, to na tyle dzisiaj w tym filmie. Bardzo dziękuję, że wam udało się do końca wytrzymać. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka i zasubskrybować mój kanał po więcej takich filmów lub shortów. I pamiętajcie, żeby zagrać w Robloxa, bardzo to się opłaca, polecam wam, uwielbiam tą grę. I jeszcze pamiętajcie, żeby na Roblox zagrać w tą nową grę Horror Halls. Jest bardzo fajna i też na Roblox, więc pamiętajcie, żeby zagrać w tą grę od twórców Toasty Games. I pamiętajcie, że wszystko jest w opisie, tam linki do Discorda, do gry. Więc to na tyle, trzymajcie się i pa.